Cześć, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym filmie zajmę się w końcu Ultimate Death Knightem. Wystarczy się 7 razy zalogować po to, żeby odebrać tego czempiona, który jest naprawdę dobry. W osobnym filmie pokażę Wam, jak on wygląda na arenie i powiem Wam, że wprowadził bardzo dużo zamieszania, absolutnie wyeliminował Rotosa z obrony czy innych pojedynczych nukerów uderzających jednego przeciwnika z obrony na arenie. A w tym filmie chcę się skupić na dungeonach i pokazać Wam, jak on spisuje się, czy to na Ice Golemie, czy na Spiderze. A powiem Wam, że na Spiderze dzięki swojemu pasywowi jest świetny i będzie wielką, wielką pomocą dla wszystkich, którzy ciągle progresują pająka, którzy jeszcze mają problemy, żeby go ukończyć. Zatem zobaczmy Death Knighta, zobaczmy, co on potrafi. Oto on stoi dumnie. Zobaczmy z profilu. Fajną ma tarczę, ale to Mr. Nibbles tutaj po nim lata. Mr. Nibbles to jest jego szczur. No ale mimo że jest to ulepszona wersja, to ciągle jest gapa. Raz mu przyłbica spadnie, raz mu wypadnie z ręki miecz. No ale zobaczmy jego skille. Na A1 tutaj mamy atak na jednego przeciwnika. Po wyksiążkowaniu mamy z 50% szans na Provoke, 55% po wyksiążkowaniu to będzie 75%, jeżeli atakujemy legendę. Na tę drugą część nie patrzcie, bardziej patrzcie na tą pierwszą część. No i jest to ok skill, ale bez szału nie ma. I generalnie, jak widzicie, ja nie mam tutaj książek, dlatego że warto wyksiążkować jego A2, warto wyksiążkować jego A3 po to, żeby tutaj skrócić te cooldowny, tutaj też cooldown i zwiększyć sobie szansę do 100%, ale jeżeli uda Wam się tak jak u mnie wyksiążkować A2 i A3, zanim wyksiążkujecie w pełni A1, to można to pominąć. Ja tutaj dwie książki zaoszczędziłem. Także Heckler of Legends to jest A1, Red Softuga, A2, gdzie atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu mamy 100% szans na Decrease Attack na dwie tury i dodatkowo jak atakujemy legendę, to mamy 100% szans na wrzucenie Feara. Zresztą tutaj w tym ataku Mr. Nibbles atakuje, więc fajnie to połączyli, no bo kiedy szczur na nas leci, to zazwyczaj uciekamy, więc ten Fear tutaj fajnie pasuje. Get Comfy Everyone, czyli A3, gdzie umieszcza shielda na wszystkich i duży Continuous Heal na dwie tury. Ta tarcza jest proporcjonalna do jego defensu, aczkolwiek jest ona znacznie mniejsza od Valkyrii. Mnożnik ma dwa razy mniejszy niż Valkyria, ma też znacznie mniejszy niż Helicath. Trzy tury po wyksiążkowaniu. No i mamy dwa pasywy, Too Awesome to Die i to jest ten pasyw, który tutaj robi bardzo dużą różnicę. Kiedy ktoś z naszych czempionów jest zaatakowany pojedynczym uderzeniem, to jest ważne, pojedynczym uderzeniem, to on przejmuje 100% obrażeń na siebie. W przypadku bossa mamy na to 50% szans. Ten atak, ten pasyw nie przejmuje obrażeń z ataków AoE. Co jest tutaj troszkę słabe, ponieważ większość bossów, zdecydowana większość bossów ma ataki AoE, a nie ataki pojedyncze, więc mogli tutaj zrobić wyjątek dla bossów. Ale to, czego tutaj nie opisali, to tego, że przede wszystkim ten skill przejmuje wszystko, co się wiąże z atakiem, więc jeżeli ten atak ma do tego jakiś debuff, Ultimate Deathknight przejmie debuff. Obniżanie turn meter, on też przejmie obniżenie tego turn meter. Dodatkowo nie opisali tutaj, nie napisali, że jeżeli atak jest na pojedynczego przeciwnika, ale mamy dwa ataki, na przykład tak jak jest, nie wiem, kto tutaj, ta pani, tak, ona atakuje jednego przeciwnika dwa razy, to jest to zakodowane ten pasyw tak, że Death Knight przejmie z pierwszego uderzenia obrażenia, ale drugie już wejdzie, czyli połowę tych obrażeń przejmie. Ale trzeba brać pod uwagę takie skille, jak ma na przykład, gdzie jest ten pan? Gdzie jest Candy? Tutaj. Candraphon, który na swoim A1 atakuje raz, ale ma tutaj dodatkowe, to jest warunkowe uderzenie, jeżeli przeciwnik ma buffy. I tutaj ten pasyw od Ultimate Death Knighta przejmie oba uderzenia, dlatego że drugie uderzenie jest warunkowe, przez co jest liczone jak zupełnie, zupełnie osobno. Tak, to jest różnica. Tutaj mamy warunkowe uderzenie, tutaj mamy z automatu dwa uderzenia. Więc tutaj nie przejmuję drugiego, w przypadku warunkowego jak najbardziej. Warto o tym pamiętać. No i jeszcze na koniec Death Knight się leczy o 20%, jeżeli przeciwnik się podleczy. No i na koniec mamy Didn't Need Him. Ultimate Death Knight Passive i to zwiększa swój HP, Defense, Speed o 10% za każdego martwego naszego towarzysza. Także takie ma skille. I jak go ubrać? To jest strój pod dungeony, pod PvE, pod arenę. Ubrałbym go w 100% pod Stone Skin. Tutaj akurat dwa elementy mamy Stone Skin, które dają mi bonus do HP i do resistance'u.
A później mam Regeneration po to, żeby co rundę leczył się o, ile to jest 15% swojego HP. I już Wam pokazuję, jakie mamy tutaj staty. Speed, Resistance, Accuracy, Resistance, Accuracy, Defense. Tutaj nie dbałem o niego obrażenia. On potrafi przyzwoicie uderzyć, ale akurat budowałem go tutaj z innym celem. HP Resistance, HP, rękawice, Accuracy Chest i buty Speed z Resistance'em i z Defense'em. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj mamy Defense z HP i Defense'em, Defense, Accuracy, HP, Resistance i przez to, że mam Chest Accuracy, to tutaj mogłem założyć mu banner z Defense'em, Speedem, HP i Defense. Można zrobić odwrotnie, można mu założyć Chest, Defense albo HP, a wtedy banner Accuracy, ale u mnie akurat tak to wyszło i ostatecznie mamy 56 tysięcy HP, 4,5 tysiąca defensu, 201 speedu. Jak mówiłem, o obrażenia tutaj nie dbałem, 301 resistance i 273 accuracy. Ten resistance zbudowałem ze względu na pająka. Na pająku trzeba mieć ma 305 resistance'u, to jest max, jaki potrzebujemy, więc możemy sobie glifa jakiegoś wrzucić, bo tutaj nie wrzucałem mu glifów, ale żeby akurat najmniejsza wartość padła. Teraz największa i w tym momencie już mamy 311, czyli więcej nawet niż potrzeba na pająka, żeby blokować poisony. Takie accuracy wystarczy na większość miejsc na PvE. Zatem tak wygląda mój Death Knight. A teraz przejdźmy na pająka i zobaczmy, jak świetnie on się tam spisuje. Jesteśmy już na pająku. Taki team tutaj skomponowałem. To jest poziom 20. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Wyłączę auto. No tutaj obniżmy turn meter pająka. Wrzućmy Weaken i tutaj ACOS, tutaj mamy HP Burn, Heartseeker. I w tym momencie mogę wrzucić na wszystkich swoich tarcze dla większej ochrony. Tutaj pytanie, kto teraz będzie celem, ponieważ mamy dwóch czempionów, którzy mają negatywne affinity, ale to nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że Rian będzie celem. Wtedy lepiej zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No niestety Atakują Death Knighta. A jak widzicie, Resistance działa. O, nie chcę ich atakować. Resistance działa i bardzo mało poisonów wchodzi. Zawsze jest te 3%, że debuff wejdzie. Tutaj zmniejszmy ich obrażenia jeszcze. Mamy Regeneration, dzięki temu za każdym razem jak on się ruszy, no to wtedy będzie się leczył. A tych poisonów tych troszkę <laughs> weszło. Te 3% szans zdecydowanie za często się pojawia. A tu był resisted, resisted, resisted. Ruszył się. Wyleczył się trochę. Nie idziemy dalej. No mógłbym go tutaj zrobić dużo szybszego, bo wtedy im częściej będzie się ruszał, im częściej jego tura będzie. Wtedy tym częściej on będzie odrabiał swoje HP. Jak widzimy, tych poisonów za dużo nie wchodzi. Podleczył się. Wrzucamy na siebie tarczę. Jeszcze Continuous Heal, co dodatkowo go będzie chronić. Jak widzicie, tarcza, którą rzuca, nie jest jakaś gigantycznie wielka. No, ale możemy to na auto wrzucić i zobaczmy, jak się będzie to spisywać. Dzięki swojemu pasywowi, tak, no bo wiemy, że jego pasyw na bossach ma 50% szans na zablokowanie obrażeń. No ale pajączki to nie jest boss. Zatem każdy atak ze strony pajączka na kogoś innego tutaj sprawiałby, że on dzięki pasywowi będzie przejmował 100% obrażeń i będzie przejmować te poisony. No tutaj pechowo troszkę, zaraz to zrobimy, zobaczymy na innym affinity, bo tutaj akurat on jest celem, więc jego pasyw tutaj nie działa w ogóle. Ale przedtem może zauważyliście, jak duży pająk zjadł wszystkie pajączki, to on się wyleczył do pełna. Więc to była ta część pasywu, która zadziałała. To jest dodatkowa rzecz, która mu pomoże. Zobaczmy na 21. Tutaj myślę, że ktoś inny już będzie celem. I zaatakują. I widzimy, przejął.
No, atakujcie znowu. Przejął. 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 Jak widzicie, pajączki atakują Cold Heart, a Cold Heart sobie stoi i nic absolutnie sobie z tego nie robi, ponieważ na końcu stoi Death Knight, który dzięki swojemu pasywowi przejmuje wszystkie poisony, przejmuje całe obrażenia. On ma wysoki resistance, dzięki czemu, jak widzicie, dużo lepiej niż w poprzedniej walce ten resistance działa. O, tutaj widzimy, że troszkę HP mu już zaczęło spadać. A Cold Heart jest kompletnie bezpieczna i nawet jej tarcza nie została przebita. Ja może już zwiększę tą prędkość. Nie musimy już. Pokazałem Wam już, jak to dokładnie działa. A dzięki temu, że Death Knight ma tutaj Regeneration Set, to poza tym, że wrzuca na siebie tarczę, wrzuca na siebie Continuous Heal, no to jeszcze dzięki setowi będzie się ruszał. No, atakujcie dalej, pajączki. No, ruszą się. I ponownie atakują Cold Heart, a Cold Heart nic sobie z tego nie robi, ponieważ mamy wielkiego chłopa, który wszystko przejmuje. I znowu tarcza, Continuous Heal. Szkoda tylko, że on ma tak słaby mnożnik, jeśli chodzi o tą tarczę. Mogłoby to być przynajmniej 3. Ma obecnie 2. Walkiria ma 4. On ma połowę z tego. No i powoli HP burny działają. Przeciwko temu uderzeniu akurat nie ma ochrony, bo to jest obrażenie AoE. Ale widzicie, jak on doskonale tutaj chroni. Naprawdę w tej grze potrafią wymyślać świetne pasywy i to jest naprawdę jeden z takich pasywów, dzięki czemu ten czempion, jeżeli jeszcze nie osiągnęliście 20 czy 25 poziomu pająka, macie problem, no to właśnie popatrzcie na to i pomyślcie o tym, jak Death Knight świetnie może chronić resztę przeciwników przed tymi atakami pajączków i poisonami. Jeszcze raz, 305 resistance to jest maksymalną korzyść, wtedy będziecie mieć. Więcej już nie ma sensu, nic to nie da.
I ponownie przejmuje obrażenia. Poisony nie wchodzą, dzięki, bo jest resistance. No i tutaj walka potrwała dosyć długo, 3,5 minuty. <laughs> Swoją drogą najszybsza. Pewnie drugi raz w ogóle przechodziłem ten poziom. Raz go przeszedłem i tyle. I jak tutaj widzimy, no Eikos najwięcej zadał obrażeń. Death Knight 1 700 000, ale on nie jest zbudowany, żeby zadawać obrażenia. No tutaj miał głównie HP Burn i Cold Heart zadawać. Także tak wygląda Ultimate Deathknight na pająku. Jeszcze pokażę Wam, jak spisuje się na Ice Golemie. Jesteśmy na 20 poziomie Ice Golema. Mamy tu bandę epików plus jeden Ultimate Deathknight. To zostawimy już na auto. No i on tutaj może się w kilka sposobów przydać. Głównie będzie chronił naszych czempionów. Mamy Decrease Attack, dzięki czemu obniży obrażenia, które przychodzą do nas. Na nas rzuci tarczę, wrzuci Continuous Heal, dzięki czemu może przeżyć. Da nam też redukcję obrażeń, jeżeli będziemy mieli kogoś, kto wrzuca pojedyncze obrażenia, pojedyncze ataki. Zresztą nie pamiętam, czy jak pomocnicy bossa, czy oni atakują wszystkich, czy pojedynczych. Zaraz się o tym przekonamy. No ale tutaj też jest, jak widzimy, fajnym supportem. Teraz by się przydało A2 ze strony Ugo. Idealnie po to, żeby Screech nie zadziałał, żeby nie było tego Reflect Damage. Gdybym chciał, mógłbym go zbudować, dać mu jeszcze wtedy 100% obrażeń. Przepraszam, crit rate, troszkę obrażeń, żeby na tych falach lepiej sobie radził, żeby szybciej przechodzić. Z drugiej strony wtedy jest większa szansa na aktywowanie tych uderzeń potężnych ze strony bossa. I jest boss. Mamy provoke. No akurat na bossa provoke nie wejdzie, ale możemy prowokować tych pomocników. Czyli mamy pojedyncze uderzenie, ok. Czyli będzie w tym momencie był sprowokowany ten przeciwnik, ale w sytuacji, kiedy będzie ktoś atakowany inny, no to będziemy chronieni przed uderzeniami tych dwóch pomocników bossa.
I akurat idealnie w momencie, kiedy tarcza na nas jeszcze była, mieliśmy te większe uderzenia, dzięki czemu pomógł nam przeżyć. Jego Decrease Attack tutaj bardzo się przydaje. Ten boss, zwłaszcza te jego potężne uderzenia, które ignorują 100% defensu, jeżeli dwóch pomocników jest aktywnych. To są bardzo mocne uderzenia, więc Decrease Attack jest tu bardzo, bardzo przydatny. Zaatakował nas, widzimy, mamy tutaj Decrease Attack, więc ledwo co zrobił. Nawet tarczy nie przebił tej, którą mamy na sobie. No akurat tu nie jest to jakaś super szybka walka, ale jest bardzo bezpieczna. I znowu mamy Provoke na pomocniku, także on będzie atakował Death Knighta. Zresztą to nie ma znaczenia, bo czy zaatakuje Death Knighta, czy nie, to Death Knight te obrażenia otrzyma. I ponownie atak AoE ze strony bossa, który nic nam nie zrobił, kompletnie nic. 3,5 minuty. Jeszcze 1/4 została HP. No tutaj nie chciałem brać żadnych potężnych nukerów, żeby właśnie ta walka trochę była dłuższa, pokazać, jak on na przestrzeni czasu chroni cały team. I już po walce 3 minuty 40 to można sprzedać. Odsłonię, żebyście widzieli, ile Death Knight zrobił obrażeń. No tu zrobił najmniej, ale też kompletnie jego rola była tutaj inna. On miał cały team chronić, a za obrażenia był odpowiedzialny ktoś inny. Z tym, jak widzicie, Ultimate Deathknight jest też naprawdę bardzo fajny jako support na Fire Knightie. I myślę, że na tym skończymy. Jeśli chodzi o... Przepraszam, na Fire Knightie, Ice Golemie. Mam nadzieję, że od dłuższego czasu nie mówiłem Fire Knight. Ale skoro już mówię o Fire Knightie, to tam nie ma wielokrotnych uderzeń, więc pomoże nam chronić team, ale na samym bossie poza ochroną dużo nie wniesie ze względu na te pojedyncze uderzenia. Na smoku będzie robił dokładnie to, co tutaj na Ice Golemie. Mamy Decrease Attack, czyli będzie zmniejszał obrażenia bossa. Troszkę dołoży obrażeń, ale generalnie jako taki support, jako ktoś, kto chroni cały team, kto pomaga przeżyć tym delikatnym czempionom, którzy mają poison, na przykład, nie wiem, Kayla macie, Frozen Banshee z poisonami, to Ultimate Deathknight pomoże ich chronić. Dobrze, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!